Cześć wszystkim, z tej strony Szkarłatny Pumpernikiel i witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Na początku chciałem wam podziękować za wszystkie lajki pod ostatnimi filmami oraz za dużą ilość wyświetleń. W dzisiejszym odcinku zmierzymy się z czterema szczurami w misji Piaski Czasu. Lord gracza na start dostaje 4000 zł, lordowie komputera dostają 2000 zł. Nie przedłużając, zaczynamy. Na starcie jak zwykle wybuduję podstawowe budynki, a my widzimy się za parę minut.
Armią.
Okej, moi drodzy, jesteśmy w tej chwili oblegani przez pierwsze ataki szczurów.
Wróg zastrzelił naszą fosę.
Oczywiście wysłali na nas swoich włóczników.
Moja strategia sprawdza się doskonale.
Niszczą nasze farmy.
Nie możesz się ze mną równać.
Postanowiłem, że z racji na to, że mamy skąpo zasobów w naszym zasięgu, przynajmniej na początku rozgrywki, postanowiłem, że wykopię fosa, która będzie nas dobrze chronić przed natrętnymi atakami szczura, przynajmniej w początkowych etapach gry.
Moja strategia sprawdza się doskonale. Nie możesz się ze mną równać. Czekamy.
O cholera, szczur wysłał całkiem solidną armię z kusznikami, która może mi narobić właśnie problemów. Tego się naprawdę nie spodziewałem po tym modzie, ale tego właśnie chcieliśmy.
Jesteśmy atakowani.
Zobaczmy, jak się potoczy to oblężenie. Ten mod naprawdę jest szalony. I szczury naprawdę stały się trudnym przeciwnikiem, szczególnie w tak dużej ilości. W życiu bym nie pomyślał, że ta misja może mi sprawić jakieś problemy.
Czekamy na rozkazy. Oto ja, mocarny Neptun, twoje przeznaczenie.
Zapowiada się na to, że będę musiał nad nią trochę posiedzieć.
Wkrótce zatriumfuję nad tym zbiegowiskiem, które nazywasz swoją armią.
Także widzimy się za kilka minut, jak tylko uda mi się coś zdziałać. Na chwilę obecną zacząłem produkcję piwa, ledwo wyrabiam z chlebem, dałem dodatkowe racje naszym mieszkańcom, aby pobierać podatki.
Zapasy w naszym spichlerzu powiększają.
Nie jest lekko. Zacząłem produkować również piki, które mam zamiar sprzedawać, ale nie mam dostępu do drewna, ani do kamienia, ani do żelaza, przynajmniej na chwilę obecną. Także zobaczymy, jak się sytuacja rozwinie. Okej, minęła chwilka. Udało mi się tutaj zająć kolejny kawałek ziemi. Szczur się trochę uspokoił z atakami, chociaż nie na długo. Udało mi się dobudować również kolejną wieżę obronną, która pełni rolę strażnika naszych farm.
Ataki szczura są całkiem spore i dają się w znaki. Musiałem wybudować tutaj taką fortyfikację, która ma fosę od strony naszego zamku w celu zablokowania sztucznej inteligencji i zniechęcenia jej do niszczenia moich farm. Teraz muszę zacząć zbierać złoto w celu budowy silniejszej armii, rozwoju gospodarki.
Wiadomość od szczura.
Także widzimy się za kolejne parę minut. Ok, słuchajcie, moi drodzy, chwilę mi to zajęło. Aczkolwiek udało mi się opanować centralną część mapy. Wreszcie pozyskujemy jakieś surowce ze środka. Szczur trochę przysiadł. Widać, late game nie jest dla tego bota nawet na modach zbyt mocną stroną. Przysiadł gospodarczo. Nie ma z czego pozyskiwać złota. Prawdopodobnie dlatego, że w większości przypadków po prostu nie ma już tutaj drewna. Jedyne drewno, jakie zostało, znajduje się w tej części mapy. Także jego strategia gospodarcza siadła. Pozwoliłem sobie wyprodukować w tej misji pikinierów. Z tego względu, że szczur posiada kuszników, całkiem sporą ilość jednostek, a mi ciężej było się wybronić na początku, więc stwierdziłem, że to będzie po prostu najlepsze wyjście.
Jesteśmy atakowani.
Poza tym sprzedawałem piki, które robiłem z drewna, także myślę, że wybaczycie mi w tym odcinku tych pikinierów.
Sławetne armie Duke'a de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
Spójrzcie tylko na tę armię czarnego szczura, który teraz na mnie leci,
Wiadomość od szczura.
razem z pomarańczowym szczurem.
Przestraszony? Sławetne armie Duke'a de Puce zmiotą cię równie łatwo, jak ja odganiam muchę ze swojego ramienia.
Mam nadzieję, że moja obrona to utrzyma. Wydaje mi się, że szczur na modach jest trochę mądrzejszy pod tym kątem, że nie wysyła na marne żołnierzy, tylko woli zebrać mocniejszą grupę, którą cokolwiek jest w stanie zdziałać, na przykład chociażby zniszczyć moje farmy na podzamczu, czy jakieś kopalnie. Coś, co wpłynie na moją ekonomię.
Wiadomość od szczura.
W podstawowej twierdzy szczur po prostu bezsensownie wysyłał ataki, po prostu by je wysłać.
Świat boleśnie oszalał. Miałem cię roznieść.
Mam wrażenie, że tutaj jest to trochę bardziej przemyślane. W międzyczasie udało mi się zebrać 25 katapult standardowo.
Oszalał. Przecież ja miałem cię roznieść.
Dokupię je tylko jeszcze kilku pikinierów i widzimy się za parę minut przy pierwszym oblężeniu.
Trzeba nam broni, ser.
Słuchajcie, jesteśmy na miejscu. Nasza armia oblężnicza prezentuje się w następujący sposób.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie.
25 katapult, 46 pikinierów i 44 łuczników.
Jakieś polecenia?
Zaczniemy sobie standardowo od ostrzału katapultami murów obronnych szczura, a później przejdziemy do ostrzału łucznikami i zakończymy wejściem na zamek pikinierami.
Katapulta przygotowana do miotania, mój panie. Katapulta uruchomiona. Czekamy na rozkazy.
Ok, myślę, że w tej chwili możemy już swobodnie zaczynać nasze oblężenie. Nadal nie mogę się przyzwyczaić do tego widoku, że szczur ma kuszników na murach.
Sprawy mają się dobrze? Myślę sobie,
Nie wiem, czy zauważyliście, ale boty w tym modzie nie niszczą swoich budynków w celu pozyskania pieniędzy w trakcie oblężenia.
Szczurku, tylko bez paniki.
Co jest też ciekawą mechaniką, która moim zdaniem była błędem w podstawowej twierdzy. Ok, pierwszy szczur trafił do kanału.
Nie krzywdź mnie, proszę.
Przenosimy nasze jednostki bliżej drugiego szczura. Podeślę tam trochę łuczników. Czy podesłałbym trochę łuczników, gdybym miał drewno na produkcję łuków. Okej. Dobra, myślę, że z drugim szczurem sobie powinniśmy jeszcze dać radę bez wsparcia łuczników. Czarny i niebieski. Nie no, wszystkie szczury mają kuszników. Niesamowite. No dobra. Katapulty zaraz dojdą do celu.
Katapulta przygotowana do miotania.
Dorzucimy im trochę kamienia. I zaczynamy zaraz oblężenie numer 2. Ok, jesteśmy na pozycjach. Myślę, że nie ma też co czekać. Ta gra i tak się długo ciągnie, także ostrzeliwujemy pozycję naszego przeciwnika. Spróbujemy zniszczyć tutaj też klatkę dla wilków. Okay, jestem ciekawy, czy tych 44 pikinierów będzie w stanie wykończyć żółtego szczura. Przekonaliśmy się w ostatnim odcinku, że nie można być zbyt pewnym siebie. Ten mod naprawdę zmienia wiele w naszej grze. Naprawdę olbrzymie oddziały pikinierów, łuczników wylały się z zamku szczura. Nasi pikinierzy dzielnie z nimi walczyli przez naprawdę dobry kawałek czasu w tym miejscu. Miejmy nadzieję, że to, co nam zostało, wystarczy na to, aby unicestwić naszego szczura. Wymusimy wejście na zamek.
Maszerujmy z dumą. Nic się przestraszy. Pikinierzy, naprzód. Już tam idziemy.
Okay. Udało nam się zabić drugiego szczura. Cofniemy resztę tych pikinierów. Dobijemy trochę jednostek i ruszymy z atakiem na trzeciego szczura. Ok, przystępujemy do kolejnego oblężenia.
Już tam zmierzamy.
Podsyłamy bliżej łuczników. Podsyłamy naszych pikinierów.
Okej, nasi pikinierzy weszli już na zamek szczura Wydry
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie, proszę.
i udało się go uśmiercić. Został przed nami tylko jeden szczur. Także bierzemy się od razu i za niego.
Przygotować katapulty.
Wiadomość od szczura.
Nie ma powodu do paniki. Szczurku, tylko bez paniki. Uspokój się, proszę, uspokój.
Wiadomość od szczura.
Sprawy mają się dobrze. Tak. Ehe. Myślę sobie, ehe. Myślę, że tak właśnie powinno być, czyż nie?
Wiadomość od szczura.
Niech to. Moi głupi żołnierze nie potrafią, nie chcą. Ach, ci idioci nie wykonali mojego genialnego planu.
Zobaczcie, jak dużo jednostek się wylewa z zamku szczura.
Maszerujmy z dumą. Pikinierzy naprzód. Już tam idziemy.
Na szczęście było ich niewystarczająco dużo, aby zatrzymać natarcie moich pikinierów.
Wiadomość od szczura.
Proszę, błagam, o, bądź wielkoduszny i nie krzywdź mnie.
I tak udało nam się unicestwić ostatniego szczura. Słuchajcie, mamy tutaj nasze podsumowanie. Rozpoczęliśmy rozgrywkę w 1186 roku, zakończyliśmy w 1212. Zgładziliśmy 3170 jednostek wrogów. Sami straciliśmy 253 jednostki. Udało nam się zebrać prawie 34 tysiące sztuk złota. Powiem wam, że jak na tą mapę, jak na dostępność do zasobów i problemy, jakie sprawiał mi ten szczur, jestem naprawdę zadowolony z tego wyniku. Kolejną misją jest misja zatytułowana Oaza. Jest to pierwsza misja, w której mierzymy się z Saladynem, lecz zrobimy to dopiero w kolejnym odcinku. Pamiętajcie o tym, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli film wam się podobał, i łapkę w dół, jeśli film wam się nie podobał. Zachęcam was również do subskrypcji mojego kanału oraz zapoznaniem się z innymi seriami na moim kanale, takimi jak na przykład Timberborn. Dzięki za uwagę, to wszystko na dziś. Trzymajcie się, cześć.